Amazon Ads to droga na skróty, czy też studnia bez dna? Czy opłaca się w ogóle robić Amazon Ads, czy jednak można tam przepalić dużo pieniędzy, stracić dużo pieniędzy bez żadnych rezultatów? Dzisiaj te wszystkie kwestie sobie poruszymy. Jeżeli jeszcze się nie znamy, ja mam na imię Asia i od ponad czterech lat publikuję i zarabiam na Amazonie K D P i na tym kanale właśnie dzielę się tymi informacjami związanymi z Amazonem K D P, więc jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana tym tematem, no to zachęcam do subskrypcji i do pozostania właśnie na moim kanale. No dobrze, Amazon Ads to droga na skróty, czy raczej studnia bez dna? Tym się zajmiemy. I tak, może być i tak, i tak. Jeden rabin powie tak, drugi powie tak. Jeżeli ktoś ma negatywne właśnie doświadczenia związane z reklamami na Amazonie, jeżeli wydał pięćdziesiąt czy sto dolarów i nie miał nawet jednej sprzedaży, to na pewno powie, że Amazon Ads to studia be-, studnia bez dna. Jeżeli jednak ktoś, tak jak ja, wylanczował swoje książki, wypromował je i teraz one świetnie się sprzedają i łączy właśnie te reklamy Amazon Ads ze sprzedażą organiczną, no to pewnie taka osoba powie, że Amazon Ads to jest najlepsze, co mogło mu się w ogóle przydarzyć. Więc zdania są podzielone. Rozważmy właśnie, dlaczego niektórzy mogą uważać, że Amazon to studnia bez dna, a kiedy reklamy właśnie faktycznie mogą super działać. Zacznijmy właśnie może od kwestii, kiedy Amazon Ads nie działają. Po pierwsze, kiedy masz fatalną okładkę. Jeżeli okładka jest zła, nieestetyczna, nieatrakcyjna, no to nie ma szans też, żeby reklamy działały. Dlaczego? Dlatego, że po prostu w reklamach pokazuje Amazon Twoją okładkę. Klienci nie zechcą w nią klikać, a co za tym idzie, nie zechcą kupować Twojej książki, jeżeli ta okładka jest zła. Drugi problem, który może być, to jest zła nisza. Zła nisza, czyli taka, w której jest mały popyt, taka zbyt wąska. Jak to sprawdzić? Najlepiej tutaj będą działały po prostu B S R-y konkurencji, czyli B S R to jest Best Sellers Rank, który możesz sprawdzić wchodząc na Amazon i sobie zobaczyć, jaki B S R ma konkurencja i warto wziąć tutaj pod uwagę nie tylko jedną czy dwie książki, ale na przykład średni B S R z pierwszych piętnastu książek, które w danej niszy się sprzedają, jest to takie bardziej wiarygodne. No i dalej, brak recenzji, czyli moim zdaniem warto mieć recenzję, to jest taki społeczny dowód, że po prostu książka jest dobra. Niektórzy mówią, że nie trzeba tych recenzji mieć. E, faktycznie też rozumiem taki punkt widzenia, ponieważ książki to nie jest dobro luksusowe, to nie jest jakiś bardzo drogi towar, gdzie klient musiałby, e, się zastanawiać miesiącami, czy go kupić. Raczej jeżeli, mm, coś kosztuje do dziesięciu euro czy do dziesięciu dolarów, no to jest to po prostu tania rzecz. I nawet jeżeli nie ma recenzji, to niektórzy ludzie taką, e, taką książkę mogą kupić. Natomiast moim zdaniem warto zawsze zadbać o te recenzje, chociaż kilka na dobry początek. Dalej, złe S E O i zły listing, czyli jeżeli nie zrobiłeś, nie zrobiłaś researchu fraz kluczowych, em, Jeżeli też Twój listing jest zły, czyli po kliknięciu na okładkę, jeżeli Twój opis na przykład jest za krótki, jeżeli nie ma w ogóle A plus contentu lub jest on taki nieestetyczny, jest dużo tekstu nawalone, jeżeli wnętrze nie jest zachęcające po tej próbce, którą klient może przeczytać, no to wtedy reklamy też nie będą działać, bo możesz mieć kliki przy fajnej okładce, ale może mogą te kliki nie generować wtedy sprzedaży. Dalej, brak strategii i wiedzy, czyli takie działanie po omacku, na ślepo, a uruchomię i zostawię i zapomnę, to nie jest dobre podejście do Amazon Ads i wtedy może być to po prostu właśnie studnia bez dna. No i tutaj jest taka ważna informacja, jedna z moich mantr, takich jeżeli chodzi o Amazon Ads. Żadna reklama nie naprawi po prostu złego produktu. Nawet jeżeli, jeżeli uda Ci się uruchomić reklamy i generować sprzedaże, a produkt będzie zły, książka będzie zła, to zaczną napływać negatywne recenzje i nic tego nie uratuje. Natomiast jeżeli produkt, okładka od początku będzie po prostu zła, nieestetyczna, no to reklama tutaj nie pomoże i nieważne, czy włożysz w tą reklamę sto, dwieście czy tysiąc dolarów, po prostu nic z tego nie będzie i będzie to ta przysłowiowa studnia bez dna. Kiedy Amazon Ads działa? Przejdźmy może do tej sekcji. Kiedy masz dobrą okładkę i tytuł, kiedy masz odpowiednią niszę, czyli niszę z popytem, kiedy masz minimum kilka dobrych recenzji, kiedy masz dopasowane słowa kluczowe, no i kiedy masz wiedzę i doświadczenie w tym temacie. No i właśnie, już niedługo rusza coś, nad czym pracowałam ponad dwa miesiące ostatnie, czyli kurs Amazon Ads dla K D P od zera do Pro. Będzie to kurs, który wystartuje dwudziestego czwartego czerwca, jego sprzedaż. Natomiast dla członków mojej społeczności Merytorycznie o K D P będzie przedsprzedaż kursu i dużo korzystniejsza cena, więc jeżeli, e, chciałbyś zastanawiać się nad takim kursem, chcesz z tego skorzystać, no to tutaj, e, odsyłam Cię właśnie do mojej społeczności Merytorycznie o K D P, link znajdziesz w opisie. Natomiast, e, właśnie ten filmik jest początkiem takiej serii, e, rekla-, e, na temat reklam Amazon Ads. Oczywiście ta seria ma na celu, nie oszukujmy się, wypromowanie tego mojego kursu, chyba każdy sobie z tego zdaje sprawę. Natomiast nawet jeżeli nie chcesz, e, kupować kursu, nie czujesz takiej potrzeby, to myślę, że z tej serii też będziesz mógł wyciągnąć dużo informacji. Postaram się, żeby ta seria była jak najbardziej merytoryczna o reklamach Amazon Ads, więc też zachęcam do obserwowania po prostu mojego kanału. Dobrze, przejdźmy dalej. Tutaj jeszcze taka moja druga mantra odnośnie reklam na Amazonie. Dlaczego czasami reklamy działają, a czasami nie działają?
Dlatego, że każdy produkt jest inny, każda nisza jest inna i każda kampania jest inna. Co to oznacza? Że czasami pewne strategie, które są sprzedawane właśnie online odnośnie Amazon Ads, one nie działają dla wszystkich książek, dlatego że każda książka jest inna. Mało tego, każda nisza jest inna, ma inny popyt, ma inną konkurencję. Mało tego, każda kampania jest inna, co oznacza, że nawet jeżeli uruchomisz dwie identyczne kampanie dla identycznej książki w tej samej niszy, jakby w identycznej niszy, to te kampanie mogą się inaczej zachowywać. Dlatego tutaj taka wiedza, doświadczenie, jak dobierać te strategie, te kampanie, po prostu jest nieoceniona. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy takie porównanie właśnie, co działa, co nie działa, znaczy kiedy reklamy działają, kiedy nie działają. Działają, jeżeli okładka jest atrakcyjna, jeżeli tytuł jest jasny i opisuje problem, jeżeli recenzji jest kilka, chociaż kilka, no oczywiście im więcej, tym lepiej. Opis produktu przekonujący i emocjonalny, strategia reklamowa przemyślana, a budżet reklamowy po prostu kontrolowany, czyli jeżeli kontrolujesz swoje wydatki. Reklamy Amazon Ads nie działają, kiedy okładka jest amatorska lub nieczytelna, tytuł zbyt ogólny i niezrozumiały, brak recenzji lub jedna, dwie recenzje, opis produktu jest suchy lub za krótki, nie ma A plus kontentu, strategia reklamowa to przypadkowe testy, po prostu wtedy no, takie reklamy nie będą dobrze działać. No i budżet reklamowy jest nieograniczony i bez celu. Wtedy faktycznie reklamy Amazon Ads to może być ta studnia bez dna. Co robić w takim razie? Warto zadbać o silny listing książki na Amazonie, czyli od stóp do głów, aby był dopracowany przez okładkę, wnętrze, opis, A plus content, aż do właśnie mm, tego społecznego dowodu, czyli recenzji. Czyli warto jest też zadbać właśnie o te kilka recenzji, chociaż, chociaż kilka recenzji na początek. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, jak takie recenzje uzyskać, można korzystać z portalów, które właśnie służą wymianie recenzji między autorami, które są zgodne z polityką Amazonu aktualną i ja korzystam z takiego portalu Gemsy. Możesz też właśnie z tego portalu skorzystać. W opisie znajdziesz mój link afiliacyjny razem z kodem zniżkowym. I tak, jeszcze warto zadbać przede wszystkim o ten research słów kluczowych, czyli jeżeli mm, zrobisz wcześniej, przed publikacją książki dobry research, dobrze dopasujesz, zoptymalizujesz tą książkę pod amazonowe S E O, no to te reklamy po prostu Amazon Ads będą lepiej działać. No i warto jest cały czas zdobywać wiedzę i też testować e, reklamy. Czyli nie ma tak naprawdę idealnej strategii reklamowej, takiej jednej, która by pasowała dla każdej książki, bo każda książka jest inna, każda nisza jest inna i każda kampania jest inna, tak jak już mówiłam.
No dobrze, zachęcam Cię do śledzenia właśnie tego kanału, będą tutaj kolejne treści na temat reklam się niedługo też pojawiały, będziesz mógł się w ten sposób, mogła się w ten sposób dokształcić właśnie na temat reklam, a chętnych oczywiście zachęcam do dołączenia do mojej darmowej społeczności Merytorycznie o K D P, w której znajdziesz kurs K D P dla początkujących właśnie w pięć dni. No i niedługo będzie też tam dostępny kurs na temat Amazon Ads od zera do Pro, czyli będą tam treści zarówno dla osób początkujących, jak i dla osób zaawansowanych, o których, e, na bank nie słyszeliście. Takie tam omawiam strategie i, e, sposoby na optymalizację reklam. Więc, em, do zobaczenia po prostu w kolejnym materiale.